Kochani, o ile udało Wam się zamówić mszę świętą dziękczynną za serce Jezusa i Maryi, zachęcam również do prośby, do jedności w modlitwie, by nasze serca stały się podobne do ich serc. Lecz najpierw dziękczynienie. Przed tą Eucharystią dziękczynną poproście waszego anioła stróża, by czuwał nad tym, aby wasze serce, wasze dusze, umysły, ciała były jednym wielkim dziękczynieniem za serce Jezusa i Maryi. Nie wiem jak wy, ale moja niewdzięczność wobec miłości tych dwóch serc jest ogromna. I choć raz w roku czuję się zaproszona, aby dziękować za te dwa serca, a ponieważ nie ma mocniejszej i większej modlitwy niż Eucharystia, która jednoczy niebo, czyściec i ziemię, dlatego niech ta Eucharystia będzie jednym wielkim dziękczynieniem. Dzięki Ojcze, nasz Tatusiu, za Jezusa i Maryję. Dzięki Ojcze za ich serca, za ich miłość. Dzięki Ci. Dzięki Ojcze, nasz Tatusiu, za te serca. Dzięki Ci.
Modlitwa do Najświętszych Serc Jezusa i Maryi. Najświętsza, najmilsza, najchwalebniejsza Dziewico, Matko Boża, nadziejo nasza, spraw, abyśmy doświadczyli Twej mocy, której Ci użycza Najświętsze Serce Syna Twojego. Proś Go, aby miłość panowała w sercach naszych. Niech On będzie naszym Ojcem, naszym oblubieńcem, naszym skarbem, naszym stróżem, naszą rozkoszą, naszą miłością, naszym wszystkim we wszystkim. Niech będzie podporą w naszej słabości, siłą w niemocy, pociechą w smutku. O święte serca Jezusa i Maryi, naprawcie nieudolność naszą, wynagródźcie to, w czym uchybiamy. Zapalcie serca nasze świętym waszym ogniem. Przemieńcie naszą oziębłość i gnuśność w waszą gorejącą miłość, żeby całym szczęściem naszym, całą rozkoszą naszą było żyć w niewoli Najświętszego Serca Pana Jezusa, żyć jako dzieci i sługi Najświętszej Jego Matki. Amen.
Słowa Pana Jezusa zapisane przez Alicję Lenczewską. Dziecko moje, dbaj o tabernakulum Twojego serca, aby ogień miłości wiecznie płonął w nim. Troszcz się o poddanie się zupełnie mojej miłości i mojej woli, a wówczas wszelka Twoja troska o zbawienie innych będzie moją troską i będzie rodziła owoce nawet na skale. Zajmowanie się upadkami innych jest jednocześnie ucieczką od zajęcia się swoją duszą, od spojrzenia w prawdzie na grzeszność swoją, na upokorzenie we własnych oczach. A jednak prawdziwa wolność jest w przyjęciu prawdy o sobie w mojej miłości.